Hejka, jestem Kapitan, dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars i otworzymy cały karnet zadymiarski na moim drugim koncie. Więc trzecie łapeczkę w górę, trzecie subika. I wbijcie też Discorda, Flota Kapitana. To jest jakby swoje drugie konto. Tyle mam postaci na tym koncie. I otworzymy sobie cały ten karnecik darmowy. Jeszcze sobie dokupiłem na koniec jeszcze tę ostatnią część. No to zabieram się za otworzenie 70 nagród. No, to lecimy z pierwszą skrzyneczką. Możliwe, że coś dropnie. Może jakieś gadżety. No, lecimy dalej. Druga skrzynka. Hop, jest. Kolejna. Na razie dropnął tylko gadżet 1. Dużo, dużo tych takich podwajaczy punktów trafiam. Postaram się jak najszybciej to otworzyć. Teraz zobaczymy, co jest megaboxa. O. Na razie nic. Coś mi się ładuje. Tu na razie nic nie ma. Jeszcze żeby to było, że cały karnet, to jeszcze tutaj dokupię. Mamy cały karnet, więc lecimy dalej z openingiem. O, kolejny gadżet do Shelly. Kolejne gemy. Kolejny podwajacz. Jeszcze mamy tutaj na koniec <clears throat> ten paczkę emotek, więc fajnie. Kolejne monety. No, o, 400 razy 2 podwajacze. O, szóstka była. Klikłem. No i mamy rzadką postać Penny. A jak nie wiem, będzie po tym odcinkiem, nie wiem, jak z 60 łapeczek w górę, czy tam 70, to postaram się wbić na moim głównym koncie cały karnet, który będzie w następnej aktualizacji. I zrobić też kolejny opening, tylko na głównym koncie wtedy. Tak z 60 łapeczek w górę pod tym filmem. Tak, Nita ma być.
Już szybko otwieram. Staram się tak najszybciej to otworzyć teraz. Coś tak mi ładuje bardzo szybko, długo. Teraz będzie mega box. I co będzie piątka, to nic nie będzie. No tutaj też nic nie ma. Monety kolejne. Skrzynka mała. Punkciki. No to Shelly tym razem będą. Duża skrzynka. Tu się coś ładuje. Dobra. Lecimy. Tutaj. O! Mamy B. Fajnie. O, super. Może jakaś legenda będzie. Nie wiem. Trójka. Nie, dobra, tu nic nie ma. Megabox. Piątka, to nic nie będzie. Skrzynka kolejna. Punkciki dodamy tutaj sobie do Shelly. Hopa, dobra, jest. Tu też skrzynka. Gemy kolejne. Ile? 40-50 gemów mamy. Super. O, szóstka jest. Dobra, coś będzie, coś będzie. Nie będzie gadżetu, na pewno będzie postać. Dobra, mamy Karla. To jest takie coś nowe prawie konto, więc mało postaci jest na tym. Na razie. Tu skrzynka. Tu nic nie ma. Tu się prawie zbliżam do końca już. Oj, ładuje. Trójka, tu nic nie będzie chyba. Nic nie było. Punkty dodamy sobie do B. Okej. Potrzebny. Megabox. Będzie, jest piątka, więc nic nie ma. Gemy kolejne. Skrzynka. Trójka, nic nie ma. Tu chyba już żadnej postaci chyba nie trafię. Może się zdziwię jeszcze. Megabox. Piątka. Tu nic też nie ma. Podwajacze punktów. I skrzyneczka mała. O, dobra. Tu też nic nie ma. Dobra, Megabox. Piątka. Też nic nie ma. Podwajać punktów. Kolejny. Megabox. Gemy kolejne. Już 80 gemów mamy. To też jest, nic nie ma. Punkty damy do B. Megabox kolejny. Piątka, to też nic nie ma. Punkty mocy. Duża skrzynka. Też nic nie ma. Monety. Już też nic nie ma. Okej. Punkty mocy damy do Shelly.
O, 68. Dobra, teraz emotki zobaczymy, jakie będą. O, do Shelly i Bula i Rosy mam że emotki. Mamy tyle gemów, to jeszcze coś tutaj dokupimy sobie w sklepie. O ile będzie. Tu nic. Chyba nie wiem, skrzynkę kupić. Polećmy na skrzynkę tym razem. Albo dobra, kupmy sobie skina do Strażnikiko. Wpiszmy może kod Ewę. O, wpiszmy kod Ewę. Kupmy skina Strażnikiego kupmy sobie. Na przecenie. No, to mamy skina jeszcze fajnego. Trafiliśmy trzy postacie, dwa gadżety do Shelly i no jeszcze trafiliśmy emotkę. Wkurzoną Shelly dostaliśmy. No i jeszcze Rosy. Emotkę mamy. O, ta jest fajna. I to wszystkie. To wszystko. Tak mam troszeczkę, myślałem, że coś będzie więcej. Dajcie łapeczkę w górę, wbijcie na Discorda, ja się z wami żegnam, cześć!